Otwieramy tutaj w tym miejscu siedzibę w centrum, można powiedzieć, Radomska, aby być bliżej ludzi. Staramy się prowadzić różnego rodzaju akcje, zachęcając ludzi do aktywności takiej obywatelskiej, społecznej, między innymi pomocy dla zwierząt, czy akcja oddawania krwi. Bardzo, bardzo różne, organizując pikniki, które też są, czy współorganizując pikniki, które są ważne dla takiego wspólnoty społeczeństwa, które by jednoczyło ludzi, szczególnie w dobie pandemii, które izoluje nas tak naprawdę. Myślę, że będziemy regularnie tutaj też starali się jakieś ustalić dyżury, ktoś z naszych członków wolontariuszy będzie przebywał, będzie podana taka tabliczka znamionowa z naszym mailem, plus do tego jakiś numer telefonu kontaktowy, różne formy ale tak jak mówimy, nie wszyscy mają dostęp do mediów społecznościowych, nie wszyscy lubią telefon, niektórzy chcą przyjść bezpośrednio porozmawiać, popytać się. Być może będziemy starali się, aby jakąś siedzibę w Radomsku stworzyć, w której będzie można połączyć kilka organizacji społecznych i działać wspólnie jeszcze bardziej, lepiej, efektywniej.
Łączymy siły z tego względu, że Perspektywy realizują naprawdę dużo projektów i aktywności takich społecznych, są blisko ludzi i postanowiliśmy połączyć nasze siły, bo ja jako pełniąca osoba, pełniąca funkcje publiczne jestem od rozwiązywania pewnych problemów i wychodzenia naprzeciw tym trudnościom. I dlatego chcemy mieć to biuro, aby się tu spotykać. Ja też chcę i będę tutaj w tym biurze jakby dyżurować, po to, żeby te takie trudne sprawy, które wymagają załatwienia, rzeczywiście ich się podejmować i starać się wychodzić im naprzeciw.